Próba mikrofonu, co jest do kurwy? Musiałem usunąć tamtego, bo w ogóle mnie nie było słychać. E, no i tie. I co jest? Co się stało z mikrofonem, kurwa? I tym razem mikrofon coś zwariował, kurwa. I całego live'a wcześniejszego musiałem usunąć, bo nic nie słychać, kurwa. Co tu się, kurwa, dzieje? X? Dobra, ale chyba już jest luks. Dobra. Po pierwsze, primo, rozkmincie, jaka kurwa jest jakość na tym telewizorze. <laughs> I teraz co tu sobie wybrać, bo to jest przeszłość. I ja bym dał chyba to, kurwa. Dobra, ja tu muszę zrobić swojego Wita. Okej. Dobra, to zaraz lecimy, kurwa, już. Od początku jak trzeba. Wczuwając się, kurwa, w Fabulix.